Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Iron3k i kolejna seria na moim kanale. Wiem, Empire Total War, takie pilotowe odcinki dwa się pojawiły na kanale, jednak nic dobrego nie wniosły, tak naprawdę. Nie to, żeby z tą serią miało być coś inaczej, <laughs> ale miejmy nadzieję, że jednak w waszych oczach ta seria wypadnie bardziej pomyślnie. Tym bardziej, że z tego co zauważyłem w zakładce społeczności, od razu zachęcam do zaglądania tam, ponieważ są często głosowania lub jakieś informacje. Na społeczności zagłosowaliście, że chcielibyście zobaczyć rozgrywkę z Empire Total War na DarthModzie. Oto ona. Oprócz tego od razu mogę powiedzieć miłośnikom Blitzkriega, że będą też materiały z dwójki. Tak jak komuś już obiecałem, ktoś tam, nie pamiętam już, przepraszam bardzo, dawał komentarz, że chciałby zobaczyć Blitzkriega dwójkę. Będzie materiał, będzie projekt z tego niebawem, jak również będą projekty z dodatku do Blitzkriega 1 i z wyzwań kozaków. Myślę, że pociągnę te wątki, zobaczę, który tam najbardziej będzie się obiecująco prezentował i na nim się będę skupiał. Jeżeli wszystkie będą się prezentowały obiecująco, postaram się zadowolić każdego widza. Rozegramy sobie kampanię Światową Dominację na DarthModzie, czyli będziemy dążyć do tego, aby wykonać cel, nie tu, jakim jest zajęcie 40 terytoriów. Przy okazji będę opowiadał, jakie są plusy tego, aby grać na DarthModzie. Generalnie oprócz wizualnych i audio zmian, pozytywnych zmian, sama rozgrywka też nam zapewnia dużo więcej wrażeń.
Meine Mission?
Ale tu przy okazji będę sobie tak, naszego dżentelmena do Magdeburgu i oczywiście empiryzm to jest pierwsza, najważniejsza technologia jak dla mnie, aby przyspieszyć opracowywanie pozostałych technologii.
Ein Ort des Lernens und der Kultur. Zu euren Diensten.
Do ochrony damy naszego agenta. Jeżeli ktoś nie wie, czym się zajmują agenci, to też oczywiście powiem, agenci mogą dla nas wykradać, nie, oni nie mogą wykradać technologii, ale mogą likwidować dżentelmenów innej frakcji, mogą dokonywać sabotaży, mogą też likwidować generałów, bądź na przykład podglądać, jakie wojska znajdują się, jakie budynki w danym miasteczku, jeżeli im się uda przekraść oczywiście. Pozbywam się, robię porządki też w miasteczkach i w Berlinie, i w Królewcu zrobię porządki z armią, aby na razie zminimalizować wydatki, ale przy okazji sobie budynki tutaj będziemy jakieś budować. Umocnienie osady w Berlinie trzeba zrobić, no jak najbardziej. Co tu jeszcze możemy wybudować? A, Pałac Cesarski, aby większe, że tak powiem, bezpieczeństwo było. Mniej szans na to, że ludzie będą się buntować, będą niezadowoleni, większe represje będą w regionie.
Tutaj też zlikwidujemy pikinierów. Pikinierzy mi są w ogóle niepotrzebni w tych rozgrywkach. Jak dla mnie to jest taka niepotrzebna trochę jednostka. Wiadomo, ona ma tam gdzieś odganiać tą kawalerię, no ale jak dla mnie to ona akurat nie za wiele pomaga i robi.
Wie kann ich euch dienen? Ich warte auf Gottes Segen.
I tutaj skupię się na tym, że... Dobra, to zaraz powiem. No, już bym chciał wszystkie wątki naraz sobie tutaj poruszać. Jaki mam plan na tę kampanię? Oczywiście zajęcie przede wszystkim Polski, Austrii, żeby się tutaj rozbudować na centrum Europy. Jak mi to wyjdzie, to zobaczę. Na razie nie będę się wikłał w żadne konflikty z innymi państwami, ale no, jak wyjdzie, to wyjdzie, zobaczymy. No, na tym poziomie kampanii to jednak różnie może być. Będę chciał tą armię, czyli tę piechotę liniową, artylerię, kawalerię przerzucić do Berlina. I w tym celu muszę zrobić sobie jakiś okręcik i to będzie bryg. W ogóle brygi będę robił, ponieważ fajną zmianą w Darthmodzie jest to, że nie potrzebujemy statków kupieckich, jakimi były Indiamany w podstawce, które robiły się 1 na 2 tury, aby zajmować jakieś szlaki handlowe i można było jakieś towarki pozyskiwać do handlu. Tutaj wystarczą najzwyklejsze, najtańsze okręty. Ja w tym momencie robię brygi, bo są moim zdaniem, jeżeli chodzi o siłę ognia, najlepsze. I nimi będę sobie zajmował szlaki handlowe i handlował towarkami z innymi krajami, co zwiększy oczywiście dochód mojego państwa. Ale to po kolei. Na razie chcę przerzucić sobie tą armię. Tutaj będziemy... Zrobimy sobie może jeszcze jakąś piechotę liniową w tą turę, zanim ten okręt przypłynie, a później będziemy się skupiać na milicji. Tutaj natomiast tam będziemy mieć dwie jednostki artylerii, tu będzie trzecia, zrobimy jeszcze czwartą, piątą. Mamy tutaj jedną kawalerię, tam będzie druga, to zrobimy jeszcze jedną. I też się skupimy na piechocie. Na resztę mi już nie wystarczy, no ale miejmy nadzieję, że jakieś tam środki będziemy pozyskiwać. 5800. No, tyłka nie urywa, ale od razu robimy tak. To był ten gość, ten gość. Plus jeden do zarządzania flotą. Robimy jakieś tam zmiany już w rządzie. I na pewno będziemy chcieli jakieś umowy handlowe podpisać. Jeżeli się uda, to z Anglią chciałbym też sojusz. Udało się, bardzo dobrze. 13 kolonii. No może aż tak daleko nie wybiegajmy. Chcę tutaj z sąsiadami bardziej pohandlować. Na razie, póki nie mamy tam żadnej kosy z Austrią, to sobie oczywiście będziemy razem handlować. I kogo by tu jeszcze?
No w sumie te 13 kolonii to tak chcą z nami tutaj przyjaźni są, chcą handlować. No dobra, to też sobie sojusz zrobimy. Więcej sojuszników mi nie potrzeba. Oczywiście również z Saksonią będziemy póki co handlować. Każdy tutaj, no tutaj dudków nie ma, jak to się śmialiśmy w twierdzy. Tutaj będą akurat powiedzmy marki. No, tak sobie będziemy mówić, że tu są marki, niemieckie marki. 8400 to jest nasza turowa należność od naszych poddanych, którą będziemy w naszym skarbcu gościć. Bardzo dobrze, dobry wynik. Tutaj taka też fajna zmiana, o której warto powiedzieć, to kochani, że w podstawce na jedną turę mieliśmy, znaczy inaczej, na jeden rok mieliśmy dwie tury. O! W dodatku, czyli w modzie może bardziej niż w dodatku, bo to nie jest dodatek Iron, to jest mod. W modzie mamy 4 tury na jeden rok, czyli mamy dwa razy więcej czasu na wykonanie celów założonych przez kampanię. Też takie fajne udogodnienie, jeżeli ktoś chce się po prostu pobawić, a niekoniecznie gnać na szybko, bo muszę wykonać cele misji, muszę zdobyć te 40 regionów do 1799 roku. Nie, mamy dwa razy więcej czasu, więc możemy się bawić w technologię i w różne takie rzeczy, żeby sobie rozbudować ten nasz kraj gospodarczo, a nie od razu gnać na szybko, ponieważ musimy rozciągać tą linię frontu i jakieś tam cele założone przez grę wykonywać na szybko. No cóż, ja będę tury pauzował, ponieważ no to nie jest akurat nic szczególnego do oglądania w turze, ale gdyby się coś działo, to będę o tym oczywiście mówił i w międzyczasie będę cały czas Wam opowiadał, jakie mam tutaj cele na tą kampanię. Troszeczkę opowiem o projektach, które niebawem będą się pojawiać na kanale. Wiem, pokrótce powiedziałem, ale będę mówił trochę więcej. Ot tak, żebyście czuli cały czas mój komentarz i niektórym się może podoba, będą chętniej i dłużej oglądać te materiały. No ale zobaczymy kolejną turę. Co my tu mamy? Rekrutacja agenta Gentleman. O proszę bardzo, gentleman jak najbardziej upragniona część społeczna w moim kraju. Dzięki nim oczywiście opracowujemy szybciej technologię. Możemy niektórych dżentelmenów posyłać do wrogich krajów, ponieważ to właśnie dżentelmeni mogą wykradać technologię w obcym kraju. No o ile nie wpadną albo coś im się tam nie stanie. Zdobyto podwładnych, dobrze. Skonstruowaliśmy budynek, no właśnie. Mamy nową, widzę, wioskę. Warsztaty rzemieślnicze, no w gospodarkę będę szedł tutaj w Berlinie.
Mamy już tam jakieś zalążki armijne. Rosja, Szwecja, wojna. Turcy. No i zaraz na pierwszej turze to się po prostu mnoży od konfliktów. Gdzieś tam narasta to niezadowolenie w tych krajach, są ekspansji nowych terenów. My na razie będziemy sobie statecznie rozwijać nasz kraj. A kiedy pozostałe kraje, tak jak Austria, która już prowadzi z kimś wojnę, Polska, która prowadzi z kimś wojnę, będą dostatecznie osłabione, wtedy wkroczymy my. No czemu ten stateczek nie wypłynął? Zapraszam, zapraszam. Tak, armia, tylko teraz tak, bez tutaj generała też zostawimy, milicję zostawimy, reszta
Erwarten Befehle! Bereit und in Erwartung von Befehlen.
armii idzie. Wyrzucamy was sobie na ląd, oczywiście, nie marudzić tam już chłopaki. I tak, może w Poczdamie będziemy sobie zbierać naszą armię. Wszystkich tu wywalmy, wszystkich. Jak tutaj wygląda sytuacja? Jeszcze dwie jednostki artylerii i jedna jednostka tak naprawdę piechoty liniowej mi jest potrzebna, więc później możemy troszeczkę milicji zrobić, żeby nam broniła tego Berlina, w ogóle żeby jakieś wojsko było do obrony. Będziemy mieć jedną taką armię. Docelowo chciałbym je mieć dwie. Dlaczego? Ponieważ kiedy zaatakuję Polskę, to chcę to zrobić w następujący sposób i to jest jedyny taki moim zdaniem rozsądny, aby nie wikłać się w konflikt z Rosją, z którą nadmienię podczas przepuszczania tury podpisaliśmy sojusz. Więc tutaj mam tą wschodnią flankę również zabezpieczoną, nad tym mi zależało bardzo. Od zachodu mamy Anglików, od wschodu mamy sojusz z Rosją. Oczywiście, tak jak mówię w każdej grze, obecna sytuacja na świecie geopolityczna nas nie interesuje. Ten kanał jest dla rozrywki, dlatego nie wikłamy się tutaj teraz, że jakiś kraj obecnie na arenie światowej, w życiu realnym gdzieś tam się nam nie podoba. Nie, my zostawiamy to na bok. Na tym kanale podczas rozgrywek my mamy się oderwać od tych szarych codzienności. Na tym mi zależy, żeby wam gdzieś przekazać troszeczkę uśmiechu, troszeczkę wam powspominać, tak jak były też miłe komentarze, za które dziękuję, że aż się łza komuś wokół kręci, nostalgia wróciła, kiedy widzą Twierdzy czy Blitzkrieg, ileż to nie grali ludzie w tą grę godzin w młodości i teraz chcą do niej powrócić. To jest bardzo miłe i właśnie o tą radość, którą wam niosę, mi chodzi, dlatego mam nadzieję, że będę jej wam niósł jak najwięcej. Co prawda mój kanał to nie jest zupa pomidorowa, aby każdy go lubił, więc no wiadomo, będą się też pojawiać jakieś negatywne pewnie oceny, no ale trudno, no tego się pewnie nie uniknie. Może to jest trochę przykre, no ale będę się starał skupiać na tym i właśnie się skupiam na tych miłych komentarzach od was, kochani, za które wam dziękuję.
A więc, powracając, tak, na prawej flance mamy na wschodzie Rosję jako sojusznika i to jest o tyle dobry sojusznik, ponieważ on jest w sojuszu również z Polską. Polska, Dania i Rosja to jest taki, powiem, na wschodzie tutaj i na centralnej Europie mocny sojusznik, który no gdzieś tam jako trio mógłby mi namieszać szyki. Dlatego ja pójdę inną taktyką. Atakując Saksonię, która jest pod protektoratem polskim, sprawię, że Polska wypowie mi wojnę, ale tak naprawdę sojusznicy Polski już mi tej wojny nie wypowiedzą, bo to nie chodzi bezpośrednio o ich sojusznika, tylko o ich gdzieś tam kraj, który jest pod ich protektoratem. Więc tak naprawdę dla Danii czy Rosji to będzie Polsko, to jest twój podopieczny, radź sobie sam. Więc taka jest moja taktyka. Więc jeżeli tą armię tutaj zaangażuję w Saksonii, to muszę mieć inną armię, która pójdzie gdzieś tam na Warszawę, a jednocześnie też zamknie ten północny korytarz, połączy moją macierzystą niemiecką tutaj ziemię z Prusami Wschodnimi. Więc muszę też mieć jakiś oddział wypadowy na Gdańsk. Dlatego będę chciał zrobić docelowo jeszcze jedną armię, ale na razie skompletujemy sobie tą pierwszą armię i wzmocnimy sobie obronę Berlina. To taka moja na teraz, rzekłbym, taktyka, najbliższe ruchy. Lecimy kolejną turę. Myślę, że już będę mieć dwa brygi i takimi dwójkami w parach będę je wysyłał na szlaki handlowe, aby gdzieś tam te pieniądze, które będziemy tracić na pobór wojska, abyśmy odzyskiwali i gdzieś tą równowagę finansową zatrzymali, dopóki nie zdobędziemy nowych ziem. Więc widzimy się, kochani, w kolejnej turze. Empiryzm. Gotowy, umowa społeczna. Tak, to jest następna technologia, którą chcę uzyskać, ponieważ ona również przyspieszy mi mój technologiczny wyścig, aby być przed moimi konkurentami z innych krajów. Gdzieś tu się Austriacy czają, co to w ogóle ma być. Panowie, uciekać, psik, siu. Tu nie ma nic do oglądania w moim kraju. Przynajmniej nie dla was. Tak, mamy już tutaj dwójeczkę. Nie wiem czemu, ale w modzie właśnie się takie kwadraciki dziwne robią, no ale coś tu mi się zadziało. Przepraszam was, kochani. O, już. Takie się dziwne kwadraciki robią. Nieładnie to wygląda, no ale nie będziemy się skupiać na tym. Afryka Zachodnia będą chyba, jak dobrze pamiętam, kość słoniowa. Więc tam płyniemy. Dlaczego wybieram kość słoniową? Ponieważ no, razem z przyprawami najbardziej dochodowy w tym momencie biznes. Największe profity będę z tego miał, największa stawka jest za te towary, dlatego postaramy się jak najbardziej zająć te złoża, jak najwięcej złóż, abyśmy byli liderem, rzekłbym, tutaj w handlu tymi towarami.
Bin so gespannt. Wie ihr wünscht.
Może teraz na pola Łużyc pójdziemy, aby Austriacy na mnie tu ruszyli. No żeby jednak gdzieś ich tu zatrzymać.
Bereit und in Erwartung von Befehlen.
Okej. Herr General Ironek, Herr Ironek melduje, że armia numer 1 jest już gotowa i w pełni funkcjonalna do działań wojennych. Natomiast my nadal będziemy chcieli tworzyć drugą armię. Tu zrobimy sobie 3 jednostki piechoty. A nie, dobra, bo ja i tak muszę tworzyć drugą armię tu. Więc i tak będziemy potrzebować większą ilość tych żołnierzy. Na razie będę tworzył piechotę i konnicę. Jak mi się uda pociski kartaczowe albo kupić może tą technologię od jakiegoś mojego sojusznika, albo ewentualnie samemu odkryć, bo to tylko raptem 5 tur by było, to postaramy się budować fabrykę zbrojeniową. Wtedy będziemy budować 12-funtówki, które może są słabsze, jeżeli chodzi o siłę ognia, ale tworzą się jedną turę, a nie dwie, jak w przypadku armat średnich. Aczkolwiek, no, tak jak mówię, no siła ognia armaty 12-funtowej będzie trochę mniejsza, ale tak naprawdę, kochani, w tym modzie nie ma to większego znaczenia, ponieważ mod sam w sobie zwiększa zasięg naszej artylerii, więc naprawdę jak to w prawdziwych artyleriach możemy już z daleka piętnować naszego przeciwnika, a nie musimy czekać, aż praktycznie podejdzie do nas, tak że zdążymy oddać jedną salwę i już wróg tak naprawdę trzaska się z nami na pięści. Więc no fajne są te udoskonalenia modów. Mam nadzieję, że zobaczycie je niedługo na polu bitwy i wam się również spodobają. Na razie ten odcinek będzie może dość nudny, ale te przygotowania do późniejszych sukcesów armijnych jest bardzo ważne. Również zadbanie o gospodarkę w tej grze jest dość istotne, ponieważ jeżeli zostaniemy bankrutami, no to tak naprawdę nic wielkiego nie osiągniemy, a wręcz przeciwnie, po prostu się z powrotem cofniemy naszymi ziemiami i tyle z tej rozgrywki będzie. Dlatego chcę szybkim ruchem stworzyć dwie armie i już pierwsze połacia terenowe zdobywać, dlatego przelecimy kolejną turę, więc ja myślę, że im szybciej dojdzie do jakichś pierwszych starć, tym bardziej te materiały będą wam się podobać. A więc Ironek bez zbędnych dyskusji, lecimy, kochani, kolejną turę. Sojusz zerwany. Austria z Rosją. O, proszę bardzo. O, to ci niespodzianka. W ogóle co turę i Maraci, i Mogołowie chcą we mnie znaleźć sojusznika, ponieważ w Indiach trwa wojna między Maratami a Mogołami. No i niestety oba te kraje gdzieś tam próbują w Europie znaleźć jakiegoś sojusznika, który ewentualnie by im pomógł. Ale to nie ze mną, nie ze mną te numery. Polska walczy z Austrią. Bardzo dobra wiadomość, ponieważ oba te kraje niech się zwiążą walką, osłabiają się wzajemnie. My w tym czasie stworzymy sobie naszą armię.
I jak najbardziej będziemy mogli ich atakować. W ogóle tak, przy okazji, kochani, no tam niektórzy się zastanawiali, czy budować Wielką Operę, czy Obserwatorium Królewskie i u paru osób zauważyłem, że budują Wielką Operę, bo taniej. Kochani, no nie wszystko, co tańsze, to jest lepsze. Ktoś by mógł powiedzieć, że nie wszystko, co droższe, też jest lepsze. No ale w tym przypadku to przysłowie ma zastosowanie, że jednak droższe lepsze. Ponieważ zobaczcie, jeżeli wybudujemy Wielką Operę, to tak naprawdę zwiększymy zadowolenie klas niższych i szlachty do plus 3. No i tam plus 3 do zamożności miast w regionie. Zobaczcie, co nam daje Obserwatorium Królewskie. Tak naprawdę ktoś by mógł powiedzieć, że zwiększa zadowolenie tylko do plus 2, ale tworzy dżentelmenów, czyli przyspiesza produkcję w ogóle, ponieważ my nie możemy sami sobie wyprodukować agentów, oni się tworzą sami właśnie dzięki takim budynkom. Przyspieszamy oczywiście opracowywanie technologii, zwiększamy prestiż państwa i plus 8 naturę do zamożności miast w regionie, czyli jeszcze więcej mamony wpływa nam do naszego skarbca. No to nic dodać, nic ująć. Ja bynajmniej buduję sobie zawsze Obserwatorium Królewskie. Zupgrade'ujemy sobie również tutaj warsztat tkacki w Wismar. No i z domu uciech budujemy teatr, będziemy tacy bardziej kulturalni, światowi. Co my tutaj mamy? 3. A, tu już się produkują wojska. Dobra, piechota liniowa, już nie tylko
Sir? Unverzüglich.
milicja, ale... O, i fajnie, jedna tura i będzie już po sprawie i umowa społeczna będzie już podpisana. Znaczy opracowana technologia. I od razu będziemy szli w kartacze, chyba że któryś z naszych sojuszników nam taką technologię by użyczył. Tak sobie szybko zobaczę. Może Brytyjczycy już mają opracowaną technologię? Nie. No to może Polacy, chociaż wątpię, szczerze mówiąc. Ale oni mają grunty gromadzkie, ale nie będziemy z nimi tutaj handlowali, nie możemy ich wzbogacać o jakieś technologie, które mogą się przeciwko nam obrócić. Wiem, że mieli Turcy, znaczy Osmanie, przepraszam. Ale mają ulepszone granaty, chociaż jeżeli mają ulepszone granaty, no to powinni też mieć granaty, kartacze, bo najpierw opracowuje się kartacze, a później ulepszone granaty można opracowywać. Jak zresztą, chociaż nie, można i to... Co ja zrobiłem? Cisnąłem tam to, dobra, ale mogę to... O! Dobra, czyli kartacze może teraz opracowują, bo żeby iść dalszymi technologiami, no to musimy mieć oba opracowane. Może oni poszli tak, że poszli sobie o jeden krok dalej w technologiach. Dziwne, dziwne drzewko badań sobie rozwijają, ale dobra. My tutaj w takim razie mamy 8000 jeszcze tutaj. Ileż my tu mamy pieniążków. Dobra, to my sobie zrobimy kolejkę dalszą do tworzenia floty.
W przyszłej turze powinny już nasze okręty się pojawić. My będziemy podkopywać autorytet już tutaj na terenie Polski.
Ich erwarte euren Befehl.
Bo jak widzicie, tu mamy 82%, 95% protestantyzmu, a w Polsce jest 0. A to też jest ważne, bo będziemy mieli mniejsze kłopoty później z przypasowaniem sobie i podporządkowaniem populacji w regionie, tutaj w tym głównym, centralnym w Warszawie. Więc już zaczynamy podkopywać troszeczkę zaufanie ludności do obecnego rządu i tym samym dalej tworzymy armię. No co dalej będzie, no to zobaczymy. Polecimy jeszcze jedną szybciutko turę i myślę, że na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. A żeby wam nie było przykro i nudno, dlaczego tu się armie nie tworzą? O matko. To, kochani, zostawię was już z jakimiś przygotowaniami do bitwy. Nie będę czekał może na akurat już te kartacze i na 12-funtówki. Tak, gdzieś tam zgubiłem ten wątek, bo chcę wam jak najwięcej szybko powiedzieć. Tylko rozpoczniemy już jakąś inwazję gdzieś tutaj na ziemię polskie, a później będziemy się bawić w upgrade'owanie naszego wojska i nasze nowe technologie, które pozwolą nam być bardziej mobilnymi naszymi wojskami. A tymczasem lecimy kolejną turę i zobaczymy, co ona nam przyniesie. Nie, następna umowa to nie będzie fizjokracja, tylko pociski kartaczowe. Czyli to, co najbardziej chcemy. Jest, flota przybyła. Miejmy nadzieję, że tu jakieś miejsce jest dla nas. Jest miejsce. I pierwsze 858 marek już będziemy zdobywać do naszego skarbca. No troszeczkę nam spada, już o 4000 praktycznie nam spadł zyski. No ale no wiadomo, no tyle pieniędzy, ile my przeznaczamy teraz na zbrojeniówkę, no to nie ma się co oszukiwać, że te pieniążki gdzieś nam będą uciekać. I tak, tu zrobimy sobie 3 jednostki konnicy. Dobra, jeszcze trochę piechoty i zaczniemy produkować już artylerię. No miejmy nadzieję, że do tego czasu nawet zbudujemy już fabrykę zbrojeń, więc będziemy mogli produkować 12-funtówki. Tu mamy 4 jednostki już piechoty, tu będzie 5, 6, 7, 8. Potrzebujemy 9, 10, 11. I jakieś tam 3 kolejne jednostki kawalerii. No właśnie się żeśmy wypukali z pieniędzy. Ale kochani, kolejny duet możemy wysłać.
I czy my tak naprawdę handlujemy tak, jak chciałem? Kością słoniową. Jeszcze cenę żeśmy podbili na światowym rynku, także to świetna wiadomość dla mnie. To się równa z większymi zyskami dla mojego kraju, więc musimy poszukać sobie przy okazji jeszcze jakichś partnerów handlowych. Aczkolwiek chwilowo nie możemy mieć więcej, ponieważ no, port ma swoją przepustowość, a graniczymy z mniejszą ilością państw, w dodatku z którymi już handlujemy, tak jak Polska czy Austria, jak nawet widać tutaj jadą powozy handlowe. O, proszę bardzo, jakie ładne. Pięknie. Więc no, nie rozszerzymy się, nie możemy iść dalej jakby z handlem poza kraje, z którymi nie graniczymy. Więc po prostu musimy poczekać, ale my te granice sobie niebawem poszerzymy. Więc tu mamy tak, kartacze. Kochani, no mam nadzieję, że się nie pogniewacie, że tutaj zakończę ten odcinek, żeby był taki pilotowy po prostu przygotowawczy. W drugim odcinku będą już bitwy, na które już was serdecznie zapraszam. No i oczywiście pozostawcie lajka, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Każdemu nowemu subskrybentowi bardzo dziękuję i witam go serdecznie. Mam nadzieję, że się nie zawiedzie. No wiadomo, no, nie od razu Rzym zbudowano. No, pierwsze odcinki mogą być troszeczkę takie nudniejsze, ponieważ no, musimy jednak ten kraj na przyszłe konflikty zbrojne przygotować. Gospodarka i militaria są równie ważne, abyśmy to rzemiosło gdzieś tam później na takim poziomie utrzymali, aby podporządkować sobie całą Europę, ponieważ to jest nasz cel na najbliższe odcinki, aby rzucić na kolana Polskę, Austrię, a co dalej, to tylko może ograniczać nasza wyobraźnia. Kochani, trzymajcie się ciepło i zapraszam Was na kolejny odcinek z Empire Total War na DarthModzie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!